Często zadajecie nam, specjalistom od pielęgnacji Waszych samochodów, pytanie dotyczące powłok ceramicznych. Czym one są? Co daje aplikacja takiej powłoki na lakierze? Jak widzicie, jest to unikalny produkt o zachwycających właściwościach. Co nam daje? Przede wszystkim jest to powłoka ochronna, czyli chroni lakier Waszego samochodu przed agresywną chemią, ptasimi odchodami, promieniowaniem U V, czynnikami atmosferycznymi i zewnętrznymi, takimi jak kwaśne deszcze. Daje niesamowity blask na lakierze, wyciąga głębię. Lakier zabezpieczony topową powłoką Dogdo od Fireball uzyskuje niesamowite właściwości hydrofobowe i samoczyszczące. Zobaczcie sami. Pielęgnacja bieżąca tego samochodu staje się dużo łatwiejsza, przyjemniejsza i szybsza. A przecież o to chodzi w dzisiejszym czasie. Aplikując topową powłokę, taką jak Dogdo od Fireball, która jest dostępna jedynie w akredytowanych studiach detailingowych, takich jak Olicars Auto Detailing, możecie liczyć na jeszcze większą odporność waszego lakieru. Ta powłoka dzięki syntezie między cząsteczkami na trwałe łączy się z lakierem. Co to nam daje? Daje to nam utrzymanie tak perfekcyjnie przygotowanego lakieru na bardzo długi czas w takim właśnie stanie. Dzięki przeszkoleniu, odpowiedniej wiedzy i doświadczeniu możecie liczyć, że aplikując taką powłokę w Olicars Auto Detailing, lakier będzie nie tylko dobrze przygotowany, powłoka będzie idealnie nałożona, jak również nasi specjaliści udzielą Wam wszelkich informacji, jak później użytkować auto z powłoką. Czy powłoka ochronna może być aplikowana na każde auto w każdym stanie? Odpowiedź jest prosta, gdyż jest to powłoka ochronna, ma za zadanie ochronić stan waszego lakieru. Czy zatem chcielibyście ochronić nieprzygotowany lakier z rysami? Nie sądzę. W związku z tym nawet auta salonowe muszą zostać przygotowane. Co rozumiemy przez proces przygotowania lakieru? Jest to proces wieloetapowy, począwszy od mycia detailingowego, dokładnego, bezpiecznego, Po proces polerowania lakieru, abyśmy usunęli wszystkie możliwe rysy, doprowadzili go do możliwie najlepszego stanu. Ponowne mycie w celu usunięcia wszystkich odtłuszczaczy, wypełniaczy, aby to, co otrzymacie wyjeżdżając z Olicars Auto Detailing, było tym, jakim jest w rzeczywistości. Nie tym, co zejdzie za pięć myć. Proces odtłuszczenia lakieru, dopiero proces aplikacji, wiązanie z lakierem i oddanie Wam do użytkowania. Co możemy zabezpieczyć powłoką ochronną? Bo mówimy tutaj cały czas o lakierze, ale to nie jest tylko lakier. Możemy zabezpieczyć wspomniany lakier oczywiście, reflektory, felgi, szyby, plastiki zewnętrzne. Oczywiście wielu producentów ma różne powłoki, często dedykowane do na przykład felg, do tych plastików. Niektórzy producenci używają jednej powłoki. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie powłok ochronnych, jak również innych sposobów zabezpieczenia lakieru lub przygotowania tego lakieru, zachęcamy do kontaktu z naszymi specjalistami w Olicars. Zapraszamy do naszego studia na ulicę Kawaleryjską sześć w Legnicy.